Dzisiaj oświetlenie rodem z klubu Kokomo, więc trzymajcie swoje karty kredytowe przy sobie, bo każdy drink może Was kosztować tysiące. A tak naprawdę dlatego takie intymne barwy, ponieważ cały dzisiejszy Acu News kręci się w okolicach intymnych stref. Zaczniemy od rwy kulszowej, czyli dolegliwość tygodnia, jakie rozwiązania akupunkturowe padły w naszym gabinecie. Później opowiemy sobie o akupresurze i jak możecie sobie pomóc w przypadku hemoroidów, dolegliwości związanych z hemoroidami. Powiemy sobie również o punkcie Lingu, który będzie niesłychanie skuteczny na obszar lędźwiowy kręgosłupa, a na sam koniec zabawimy się w kulszowe love, czyli zatańczymy nieco swoimi guzami kulszowymi, wszystko po to, ażeby tam na dole czuć się nieco lepiej. Zaczynamy! Powiodrze i nanosimy tutaj kontralateralnie idące czaszki. Tym razem Nasza dolegliwość tygodnia to rwa kulszowa, jakże upierdliwe i uciążliwe zjawisko występujące w ludzkim organizmie, paraliżujące zarówno obszar pośladka, idące gdzieś przy stawie krzyżowo-biodrowym, schodzące poniżej do uda, pod kolano, na łydkę i jeszcze dziubnie nas i chwyci za mały palec u stopy. Jak to uśmierzyć i jak to przede wszystkim spowodować, jak tu spowodować, ażeby rozszerzenie naczyń krwionośnych mogło uspokoić i przygoić nieco podrażnione zakończenie nerwowe. Bardzo często zdarza się, że ta rwa ciągnie nas po całej długości, natomiast korzenie są mniej więcej w tym rewirze. Może to być od stawu krzyżowo-biodrowego, może to być oczywiście od dyskopatii przejścia LS lub L4, L5, rozlewający się ból na skutek tego, że korzeń nerwowy jest podrażniony, czy to przez uciskający dysk, czy to przez struktury kostne przy jakichś mocniejszych zwyrodnieniach. My zaczynamy od korzeni, czyli leczymy to, co najważniejsze, a później gonimy dolegliwości, które pacjent nam jeszcze zgłasza. Wykorzystujemy tutaj nagminnie tą korelację, którą widzicie na slajdzie. Porównujemy sobie aparat obręczy górnej do aparatu obręczy dolnej. Tak naprawdę, gdybyśmy zaczęli chodzić na czterech łapach, to kończyny górne będą musiały przejąć funkcję kończyn dolnych i poszczególne partie mięśniowe będą również sobie odpowiadały, również przebiegi naczyniowe, również przebiegi mięśniowe, również przebiegi neurologiczne. Dlatego też zobaczcie na ten slajd. Tak naprawdę wszystkie mięśnie z obszaru podgrzebieniowego, te wszystkie mięśnie będą nam korelowały do wszystkich mięśni, które zobaczycie pod pośladkowym wielkim. Tak samo będą się przyczepiały do kości ramiennej, jak te przyczepiają się do kości udowej. Można zatem wykorzystać tą korelację. Dla tych, którzy bawią się w akupunkturę, dla tych, którzy praktykują akupunkturę, uwalniają pacjentów od dolegliwości, na dole mamy do czynienia z UB, a na górze mamy do czynienia z USSI. Jak dobrze wiecie, z akupunktury równoważenia doktora Tana te dwa kanały równoważą się. Dlaczego? Bo są do siebie bardzo mocno anatomicznie podobne. Wbijając kilka igieł tutaj w obszarze łopatki, atakując tutaj tak naprawdę mięsień podgrzebieniowy, obły, idąc do brzegu zewnętrznego łopatki, jesteśmy w stanie oddziaływać na cały tutaj obszar stawu krzyżowo-biodrowego, również z przejściami wszystkimi mięśniowymi, neurologicznymi i naczyniowymi. Co to będzie powodowało? Wymiecienie większości dolegliwości. Jeżeli natomiast zdarzyłoby się tak, że ta dolegliwość tu w centrali puściła, a zostało jeszcze promieniowanie, to my idziemy sobie i odwzorowujemy po kończynie górnej i aplikujemy dodatkowych kilka igieł, co zazwyczaj sprząta tą dolegliwość. Jeżeli mamy dolegliwości stopy, to idziemy nawet i do dłoni, bo dłoń to stopa w tym momencie, staw skokowy to nadgarstek. Można tą korelację wykorzystywać i robimy to nagminnie. Bardzo proste połączenie i bardzo skuteczne połączenie. Polecam. Jak poradzić sobie z dolegliwościami odbytu, a dokładnie z hemoroidami? Jeżeli macie tam dolegliwości, oczywiście udajcie się do lekarza, żeby to poobserwować, natomiast można sobie pomóc za pomocą akupresury. Wystarczy ucisnąć obszar pomiędzy trzecią i czwartą kością śródręcza, to jest tak, jakby to były wasze guzy kulszowe, a tutaj znajduje się pomiędzy nimi odbyt. To jest ten chłopek, który chodzi, tu ma stopy, w tych palcach, tu znajduje się jego odbyt. W tym miejscu uciskamy tkliwie za pomocą jakiegoś tempo zakończonej pałeczki, może to być od Chińczyka pałeczka, możecie to zrobić o krawędź biurka, możecie użyć czegokolwiek, co nie będzie was raniło, ale ma tutaj zastymulować tkliwość. Co więcej, po drugiej stronie oczywiście druga ręka również idzie tutaj do naszej pracy i obie stopy pomiędzy trzecią a czwartą kością śródstopia również od grzbietu możemy sobie tutaj ucisnąć. Polecam obie naraz, wtedy to uderzenie neurologiczne bardzo, bardzo mocno oddziaływuje właśnie na obszar hemoroidów. To jest jedno z szybszych rozwiązań. Co jeszcze można wykorzystać? Można wykorzystać korelację kości ogonowej. Zobaczcie, odbyt znajduje się zaraz tutaj, tak? Zaraz za kością ogonową. Korelację kości ogonowej do małego palca i zastymulować również każdy ze stawów małego palca, czy to dłoni, czy to stopy, również uciskając czymś mocniej albo krawędź biurka, albo wziąć właśnie takie tempo zakończone jakieś narzędzie i w tych miejscach na każdym ze stawów tam będzie końcówka naszego embrionu, więc i odbyt naszego embrionu. W tych bolesnych miejscach poszukać ich, pouciskać i to będzie przynosiło dosyć dużą ulgę, jeżeli chodzi o obszar hemoroidów. Spróbujcie, dajcie znać w komentarzach.
Dobrze, panie Urkacz, troszeczkę podstaw teoretycznych. Teoretycznych.
Oczywiście już pośpieszam punkty akupunkturowe. Dzisiaj omawiamy Lingu. Lingu jest to punkt znajdujący się na przebiegu jelita grubego large intestine i jest on w numeracji jako 4.5, ponieważ znajduje się w połowie drogi pomiędzy czwórką a piątką, więc Lingu u nasady drugiej kości śródręcza będzie właśnie tutaj punktem 4,5. Nazywany również kością ducha, a nazwałbym to raczej kością embrionu lub kością życia. Dlaczego tak i dlaczego w ogóle ma poszczególne działanie. Zobaczcie, jeżeli wpiszemy w każdą długą kość całego człowieka, cały korpus człowieka razem z głową, to każda długa kość będzie miała reprezentację gdzieś obszaru miednicy i gdzieś obszaru głowy, odcinka szyjnego, odcinka lędźwiowego również. W tym przypadku, jeżeli jesteśmy w strefie lingu, w tej oto okolicy, kręcimy się w lędźwiowym odcinku tak naprawdę tej pojedynczej kości, ale co ciekawe, przez fraktalność pewnego rodzaju eciwo, system eciwo, jesteśmy również tutaj zaraz przed nasadą. Nasadę mamy w miednicy, a jesteśmy w tym miejscu, więc my atakujemy odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Niesłychanie skuteczny punkt. Dlaczego również skuteczny? Ponieważ leży na kanale jelita grubego Large Intestine. Large Intestine będzie balansował przebiegi stomak, żołądka, a one znowu zasilają iliopsoas, te mięśnie, które przyczepiają się do kręgów lędźwiowych kręgosłupa i przechodzą przez miednicę do kości biodrowej, bardzo często zaangażowane w bóle właśnie odcinka lędźwiowego. Warto wykorzystać, wdrożyć do swojego gabinetu. No dobrze, mieliśmy już wszystko, były newsy z gabinetu, były newsy akupresurowe, nieco bólu i cierpienia, ale również były oczywiście wiadomości dotyczące punktów akupunkturowych. Pora przenieść się na neurologiczny plac zabaw i zabawić się w kulszowe lowe. Poznamy się ze swoimi guzami kulszowymi. To są dwie struktury kostne, które będziecie najczęściej czuli podczas siedzenia, długie godziny siedzenia, czy to przed komputerem, czy jadąc samochodem. Jak je namierzyć, jak je poznać i jak się z nimi skomunikować. Możecie delikatnie przenieść ciężar na jedną ze stron, przez co jeden z tych guzów kulszowych będzie bardziej wysunięty, bardziej będzie uciskał do podłoża, później na drugą ze stron i ten drugi guz kulszowy będzie dociskał do podłoża. I gdy już namierzycie tych dwóch rzezimieszków, proponuję Wam, tak jak tutaj na tym diagramie, zacząć wykonywać pewnego rodzaju ruchy. Pierwsze, co możemy zacząć robić, lewy guz kulszowy idzie sobie do przodu, prawy cofa się do tyłu. Następnie obracamy tą kolejność, czyli prawy idzie do przodu, a lewy cofa się do tyłu. Zaczynamy takie szuranie naszymi guzami kulszowymi. To wszystko jest w skali mikro, nikt z zewnątrz tego nie zauważy. Bawicie się podczas pracy, bawicie się podczas jazdy samochodem czy długich godzin w pociągu. Po prostu delikatne mikroruchy wykonywane z wyobrażeniem tego, że te guzy kulszowe przesuwają się względem siebie. Co więcej, gdy już zaczniecie przesuwać na zewnątrz, do przodu, do tyłu, spróbujcie po przekątnych uciekać, jeżeli chodzi o te guzy kulszowe. No i warianty później obracania, kręcenia pewnego rodzaju młynków, unoszenia jednego, opuszczania drugiego. To jest mnóstwo, mnóstwo wariantów, które możecie wykonać. Są one w większości bardzo, bardzo przyjemne dla tego obszaru. W szczególności polecam to ćwiczonko, tą lekcję neuroświadomą dla osób, które mają problemy właśnie tam w dole. Czy to permanentne spięcie, czy to będzie nietrzymanie moczu, czy to będą jakiekolwiek inne problemy związane ze strefą naszego podwozia. Te wykorzystywanie tych kulszowe, lowe, zakochanie się w swoich guzach kulszowych będzie jak najbardziej wskazane.
No dobrze, tyle w tym odcinku. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście wspieracie ten program przez subskrypcję, przez udostępnianie na Facebooku, przez lajkowanie naszego kanału i naszych postów oraz przez zakup szkoleń na AcuMike.com, do czego serdecznie zachęcam. Widzimy się już za tydzień w kolejnym Acu News. To będzie już numer 3. Do zobaczenia. Cześć! Dobrze, panie Urkacz, troszeczkę podstaw teoretycznych. Teoretycznych.